Witam tu ponownie Kris Kolekcjoner. Dzisiaj otworzymy sobie przesyłkę. Również, tym bardziej, e, co ja mówię, e, również przesyłka jest z Polski. Tutaj ta przesyłeczka dosyć potężna się wydaje. Jest od Karoliny. E, I chyba mogę też powiedzieć nazwisko, bo pod takim nickiem ma swój kanał na YouTube. Karolina Majewska. E, Wymienialiśmy się. Ona przesyłkę tam, część mojej przesyłki dostała. Otworzymy sobie. Sprawdzimy, co tutaj mamy. Limitka X X L. Ja muszę sobie sprawdzić. Sorry za światło, ale no niestety muszę w takich warunkach nagrywać. Tak, i mamy <clears throat> opróżnione. Tutaj jest wymiana X X L Ronaldo, która mi się, którą oczywiście mam, ale może się przydać na jakąś ciekawą wymianę. Jak to rozpakować, żeby to nie uszkodzić? Tutaj Karolina mówiła, że ta X X L może być tam gdzieś uszkodzona. Muszę to sobie sprawdzić. Ajajaj. Przetnę. <clears throat> I wyjmiemy. No, ten róg jest, no, słabo mi się podoba, szczerze mówiąc. Chyba coś, nie wiem. Będę musiał ci chyba ją zwrócić. Niestety. Niestety. Wymianka w ciemno. Prywatne. Yy, przeczytaj. Ok, sobie przeczytam później. I tak, tutaj mamy limitki. No powiedzmy, że dopuszczalne. Higuain, Guardado, Welbeck. Muszę sprawdzić, jakie tam limitki potrzebowałem. Cole, Pique, Kościelny, Falcao, nie pamiętam. Nie pamiętam. Gratisy. Wymiana. Wymiana.
Ajajaj. Otworzę sobie poza tym wszystko. I tak. Logo Podbeskidzia. Brakowało mi. No, powiedzmy ok. I tutaj jest ta główna wymianka. Kurde, ten rok. Schweinsteiger. Miacie. Miller. Lam. Okazaki. Honda. Pogba. Kurczę, wszystkie te rogi. Tak jakby chyba przy pakowaniu się coś. Um, Thiago Silva, Tim Cahill, Valencia, Gerrard, Wilshere, Buffon, Alves, Samaras. Dużo tych limitek, fajnie. Bogera, Higuain. Ale tutaj niektóre te rogi są słabe. Mamy super logo brakujące Stanów Zjednoczonych. Tak jest. I mamy logo Australii, Ghany, Kamerunu, Hondurasu, Nigerii. Mamy Cavaniego, Game Changer. Powiem tylko, że mi zamkniesz kolekcję brazylijską. No mi trzy karty stąd brakowały, więc fajnie. Top Master Iniesta, Top Master Rooney, drugi Top Master Rooney. Właśnie dwa razy zauważyłem, że tak. I mamy tutaj Double Trouble Cavani, Suarez, super. Mamy tutaj double mm, Xavi z Iniestą i tutaj coś jest, ale to chyba coś tam prywatnego. Oraz gratisy. Aha. Wymianka w ciemno. Wymianka w ciemno. Tutaj coś za ikony. Oj, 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 jak to rozpakować? Muszę to przeciąć. Nie będę się z tym... Czy uda mi się to przeciąć? Oj, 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 coś grube. Coś grubo idzie. <clears throat> Fu, fu, fu.
Coś poszło. Mam nadzieję, że nic się Ach, nie uszkodzi. Trochę to potrwa. Oj, tak, tak. I tak już jest uszkodzona ta koszulka, więc pociachamy ją całą. I tak, sorry za światło, no niestety w takich warunkach muszę nagrywać. Mitroglou, Ramos, Ribery, Ekwador, Portugalia, Game Changer Balotelli, fajnie, Game Changer Dzeko, fajnie, Robin van Persie i Luka Modric. No, bardzo fajne karty i te są, widzę, że naprawdę w super stanie, więc tu jest ok. I otworzymy sobie ostatnią część. Gratisy. Gratisy. I co my tu mamy? Mamy La Decimę, a tutaj jest tak podzielone. Tak podzielone jest. Wiecie co, otworzę to w drugiej części, bo już jest osiem minut. Pozdrawiam Was, cześć. W kolejnej części przesyłki od Karoliny Majewskiej e, otworzyłem sobie te gratisy, sobie przejrzymy na kanale. Już wiem, że niektóre no na pewno wrócą do Ciebie, bo są w słabym stanie dla mnie niestety. La Decimę mamy. I tak, mamy Toni Kroosa. No naprawdę, no ta karta jest w opłakanym stanie. Tutaj jest przycięta, tutaj, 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 nie wiem czemu. No to jest, no, no sorry. Tak samo tutaj, przecięta karta Casillasa. Tutaj rogi są. No fajne karty, ale no sorry. To są gratisy, no te gratisy większość pewnie ci odeślę. Tu widzę, że są chyba w świetnym stanie te karty. Realu Madryt. Nie mam tych kart, bo <clears throat> nie zbierałem tej edycji. Więc fajnie. Mamy K-Playera, Sahina, limitkę Marco Reusa.
Kela, Weidenfellera, Grosskreutza, Perisic, Reus, Götze, tak? Götze jeszcze Borussii, tak, bo to ten sezon, Kel. I mamy tutaj coś z Brazylii. Fans favorit Pjanic, fans favorit Van Buyten. Trochę słabo widać, sorry za światło, ale musiałem to niestety wieczorem nagrywać. Ignaszewicz, Ruiz, Endo, Pepe, Ignaszewicz, The Squad, Future, Michael Briggs. Mamy Mastera Nasriego. Muszę sobie przejrzeć te karty, bo widzę, że niektóre są słabe, naprawdę. Iniesta, słabe to znaczy, jeżeli chodzi o stan, dla mnie. Iniesta Master, który na pewno też wróci do ciebie. I Master Lionel Messi, który też wróci do ciebie, bo jest tutaj taka krycha. Ok, dzięki za oglądanie, pozdrawiam Was, cześć.